Najnowsze dane, najnowsze informacje, co słychać w sprawie wniosków o świadczenie wspierające. Wywiadu udzielił wiceminister Krasoń dla PAP-u. Dziękuję, Pawle, że wyciągnąłeś mnie z łóżka. Minęło 15 minut i nagrywam materiał, żebyście byli w temacie. Tytuł artykułu: Wiceminister Krasoń, wpłynęło ponad 150 tysięcy wniosków o świadczenie wspierające. Będę czytał co najważniejsze rzeczy. Do wojewódzkich zespołów do spraw orzecznictwa wpłynęło ponad 150 tysięcy wniosków o świadczenie wspierające. Proces określenia potrzeby wsparcia przeszło dotąd ponad 3000 osób, powiedział PAP pełnomocnik rządu do spraw osób niepełnosprawnych Łukasz Krasoń. Zapowiedział nowelizację ustawy o świadczeniu wspierającym. Co tam mówi dalej? Mamy zatrzęsienie wniosków o świadczenie wspierające. Do WZON-ów wpłynęło ich już ponad 150 tysięcy. 150 tysięcy, poinformował Łukasz Krasoń. Przekazał, że ponad 3000 osób przeszło już przez proces określenia potrzeby wsparcia. Taki mój komentarz. Podejrzewam, że już udzielono im, przyznano im punktację. Co mówi dalej? Chciałbym wszystkich zainteresowanych uspokoić. Liczba punktów, jakie otrzymują ludzie, jest dużo wyższa niż się wielu obawiało. Już ponad 3000 osób przeszło proces określenia potrzeby wsparcia i blisko połowa z nich otrzymuje 80 punktów i więcej, podał Krasoń. Czyli na te 3000 osób ponad 50% otrzymuje więcej niż 80 punktów. Zaznaczył, że przy tak dużej liczbie wniosków proces wymaga usprawnienia. Co mówi? Było 600 osób orzekających, które przewidziała tamta ekipa rządząca. My przyspieszyliśmy proces szkoleń i certyfikowania kolejnych orzeczników. Mamy ich już w sumie 1100. Kolejne szkolenia będą się odbywać w najbliższych tygodniach. Dzięki temu ten potencjał orzekający będzie dużo wyższy. Nie zmienia to faktu, że i tak potrzeby są ogromne. Wyraził nadzieję, że sytuacja będzie się poprawiała z każdym tygodniem i wsparcie trafi do potrzebujących jak najszybciej. Zaapelował też do osób, które chcą ubiegać się o to świadczenie, by składały wniosek w formie elektronicznej. Dużym problemem jest to, że blisko 80% osób składa wnioski papierowe.
Z wykrzyknikiem. Niestety urzędnik musi tak skopiować go na wersję elektroniczną. Wydłuża to cały proces. Mam więc apel do osób, które chcą wnioskować o przeskalowanie, aby robiły to przez portal Empatia, powiedział Krasoń. No ja wysłałem w wersji papierowej 5 stycznia, ale tak jak zgodnie z apelem, prośba, wysyłajcie w formie elektronicznej. Wiceminister zapowiedział, że po konsultacjach społecznych i opracowaniu poprawek ustawa o świadczeniu wspierającym zostanie znowelizowana. W samej ustawie zapisano, że po roku zostanie dokonana korekta, ale być może uda się to zrobić szybciej. Świadczenie wspierające jest krokiem do przodu. Jeśli je skorygujemy, to wiele osób otrzyma dużo większe środki na koncie i będzie w stanie mocno poprawić swój los, podkreślił Krasoń. Świadczenie wspierające jest wprowadzane w trzech etapach. Tutaj przypominam, osoby z 87 do 100 punktów mogą ubiegać się o nie od 2024 roku, osoby od 78 do 86 punktów od 2025, a osoby z 70 do 77 punktów od 2026. A co z osobami, które dostały co najmniej 70 punktów? W innej sytuacji są osoby, które mają co najmniej 70 punktów, ponieważ będą one mogły uzyskać świadczenie wspierające od 2024 roku, pod warunkiem, że po 31 grudnia 2023 opiekunom tych osób będzie przysługiwało prawo do świadczenia pielęgnacyjnego, przecinek specjalnego zasiłku opiekuńczego albo zasiłku dla opiekuna wypłacanego przez organy gmin. I to jest najważniejsze, więc tak, uzbrójmy się w cierpliwość. Ja nie jestem rzecznikiem pana Krasonia. Wierzę, że robi wszystko, co w swojej mocy, żeby było dobrze. Tym bardziej, że wiele osób niepełnosprawnych jest pozytywnie zaskakiwanych punktacją, więc myślę, że tu nie ma przekłamań i nie ma manipulacji. Ja uważam, że lepiej coś zrobić wolniej, ale dobrze. Słuchajcie, ja czekam na komisję w domu, jestem we WZON-ie warszawskim od 5 stycznia. Uzbrajam się w cierpliwość, będę miał komisję w domu, dostałem zgodę. I z drugiej strony naprawdę jest to bardzo duże wyzwanie przed urzędnikami, wszystkiego się musieli nauczyć. No słuchajcie, 150 tysięcy wniosków o świadczenie wspierające. No przypominam, że teraz już jest 1100 tych orzekających i trwają następne szkolenia. Im wyszkolą więcej osób, tym będzie to szybciej. Pojawią się u nas w domach, wzon wzonowi nierówny. Dziękuję za uwagę.